Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem, tak, pokażemy Wam nową grę, którą dostała Michalinka od Mikołaja.
Od Mikołaja.
Dostałaś ją, Michalinko, pamiętasz? Była ukryta pod choineczką, jak otwierałaś kalendarz adwentowy. Pamiętasz? Tak, czyli to dostałaś ode mnie, nie od Mikołaja. Dostałaś od nas. Kochani, to będzie gra pod tytułem Moje pierwsze zgadnij kto to. Zanim przejdziemy do gry jednak i pokażemy Wam, co oczywiście taki zestaw w tej, co w tej grze jest, to pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, o kliknięciu dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco oraz o łapkach w górę i oczywiście czekamy nadal na Wasze komentarze. My na wszystkie odpowiadamy. To co? Przechodzimy do gry. Zapraszamy na film. A więc kochani, co zawiera ta gra, czyli moje pierwsze zgadnij kto to, już Wam zaraz pokażemy. Tu chyba na dole mamy otwarte pudełeczko, tylko jeszcze najpierw powiemy Wam, że słuchajcie, oczywiście jest tu liczba graczy, to jest dwójka, czyli dwóch graczy może być i wiek trzy plus. Także słuchajcie, trzy i pół latki spokojnie dadzą sobie radę. Dla nas to jest łatwe, prawda Michasiu?
Aha.
My już super mamy obcykaną tą grę, także zawsze w nią gramy i mamy jeszcze trudniejszą oczywiście wersję. I też Michalinka potrafi w nią już zagrać, także, także bardzo fajnie. Słuchajcie, mamy taką podstawkę, poczekaj Michalinko, zaraz złożymy. Mamy taką podstawkę i takie dwa koła. Jedno jest niebieskie, a drugie jest czerwone, a więc jeden gracz...
A tutaj jest taka twarz niebieska. Tutaj widać. Tutaj jest tego twarz. A tutaj jest czerwona twarz, która ma tutaj. A jeszcze jest niezgięty tutaj nos.
No to zdejmiemy ten nos, zaraz wszystko tak. pokażemy. A więc kochani, tutaj każda ta tarcza ma jeszcze taką em, zakładkę, o, nazwijmy to zakładkę, bo dzięki takiej zakładce wybieramy sobie swojego ludzika.
A tutaj jest taki obrót, żeby przekracać i mówi, czy to ten.
Tak jest. Bardzo dobrze Michalinka wszystko wytłumaczyła. Teraz tym wkładamy do środeczka. Tak, Michasiu, włożymy, a za chwilę włożymy koło.
O, o, dobra, już mamy. O, i zobaczcie, można sobie spokojnie to przekręcać. I tak samo druga osoba też spokojnie tym kołem kręci. I teraz wkładamy te twarze, tak jak Michalinka już Wam powiedziała, do środeczka, tylko oczywiście czerwone do czerwonego.
Tutaj jest to.
Mamy twarzyczki już założone. O, Amelce się spodobało. Spodobał Ci się ten pan Amelko? Gdzie ma oko? <laughs> To jest, słuchajcie, bardzo fajna gra, bo tutaj...
Jeszcze jest to, żeby odwrócić.
Mhm.
Wkłada się tutaj w dziurkę i wtedy, jeśli jest to dobrze zapięte, to wtedy się w to gra.
Tak. Tak jest, dokładnie. Ok, no to co, włożymy? Włożysz tutaj na górze?
Aha.
Tu słuchajcie, jak już włożyliśmy, to tak jak Michalinka powiedziała, do dziurki, to teraz zobaczcie, dzięki temu możemy przekręcać kółeczkiem. Możemy sobie kręcić i już możemy. I teraz zobaczcie. Odstawimy na chwilę tą tarczę, żeby Wam pokazać, jakie są jeszcze tu elementy.
Są okulary brązowe.
Tak, dwie pary, bo oczywiście dla jednej i dla drugiej osoby. Dobra.
Są takie drugie okulary szare, okrągłe.
Tak. Tak, też dwie pary, prawda? Wszystko jest podwójne. Dobra, pięknie.
Są takie brązowe włosy. Tutaj jest dziurka, żeby tak zakładać. Trzeba dobrze to wcisnąć, żeby, żeby się to dobrze yy, założyło i trzymało.
Świetnie. Świetnie, bardzo dobrze. Czyli mamy brązowe włosy. Okej.
Mamy żółte włosy, też takie same.
Tak.
Tutaj są takie, takie yy, dziureczki. Tutaj są takie dziureczki, a tutaj są takie kolce, żeby to wkładać.
Tak, czyli te, te, to ta sama zasada, prawda, Michalinko?
Tak.
Co z brązowymi włosami? Dobrze. Co dalej mamy?
Są takie wąsy.
Co?
Tutaj są takie dziurki, żeby włożyć wąsy.
Tak. I koloru są?
Brązowego.
Czyli mamy brązowe wąsy, tak, i jeszcze,
Brązowe, żółte.
i jeszcze są żółte wąsy, dokładnie. Ok. Tak jak Michalinka Wam już powiedziała, tutaj do tej dziurki, o, czyli tutaj, gdzie ten pan ma uśmiech, dokładnie tu wkładamy właśnie te wąsy, albo co jeszcze możemy włożyć w tą dziurkę?
Brodę.
Albo może być to broda, dokładnie.
Broda brązowa.
Broda żółta.
Tak jest. I jeszcze...
Takie dwa nosy i no, jeśli jakiś pan ma duży nos albo mały nos, ma na przykład tutaj, wybrałam na przykład takiego, to nie zakładam nosa, tylko mam mały, a jeśli mam takiego pana, to wtedy tak zakładam.
Dokładnie. Michalinka Wam wszystko, słuchajcie, <laughs> wyjaśniła. Także jak sami widzicie, <laughs> nawet Michalinka potrafiła Wam dzisiaj wytłumaczyć, na czym polega ta gra, prawda? Znaczy, co zawiera ten zestaw.
Tak.
A na czym polega gra, Michasiu? Żeby
Żeby, żeby
odgadnąć.
pana.
Tak, żeby odgadnąć pana. To jest, słuchajcie, wersja łatwiejsza, dlatego że tu są sami panowie. Sami panowie i my sami wybieramy, którego chcemy. Tu nie ma losowania, tylko sami wybieramy. I zaraz jak zagramy w tą grę, wszystko zobaczycie. Na początku, słuchajcie, jak zaczynaliśmy grę, myślałyśmy, że będziemy mówić, czy ten pan ma brodę i czy ten pan ma wąsy. Ale nie da się założyć jednocześnie brody z wąsami i jednocześnie wąsów, bo pasuje tylko jeden element. Dlatego to są wąsy, a to jest broda. To co, będziemy zaczynać grę?
Tak.
To już Wam pokazujemy, jak w to gramy. Ok, kochani, to zanim przejdziemy do gry, musimy rozdać każdy swój zestaw, prawda? Tak. Proszę bardzo, czyli jest...
A jeszcze tutaj są te dziurki, żeby zakładać te naklejki, bo jeśli nie są założone, to naklejacie, a jeśli są założone, to nie naklejacie, bo są te oczy, żeby już się z tym nie męczyć
Tak? Tak, super, prawda?
układaniem.
Tak jest, dobrze. Yy, włosy brązowe, włosy żółte dla Michalinki, dla mnie jeden. Okulary szare, okulary brązowe dla Michalinki, dla mnie też. Broda żółta, broda brązowa dla Michalinki, dla mnie również. Wąsy żółte, brą- wąsy brązowe dla Michalinki i jeden nos dla Michalinki. Proszę bardzo. To każda z nas sobie teraz, słuchajcie, układa swoje zestawy i oczywiście za pomocą odrzucania będziemy wtedy odkładać.
A do tych małych elementów jeszcze jest taka folia.
El... Tak, bo to wszystko było w folii tej zamknięte. Tak jest, dokładnie. I teraz, słuchajcie, za pomocą odrzucania będziemy wtedy właśnie odkładać jakieś elementy yy, po zadawaniu pytań. Także to jest, słuchajcie, bardzo fajna gra, która uczy przede wszystkim, jak zadawać też pytania.
I jeszcze są takie same pany.
Panowie, tak.
I są jeszcze takie tutaj uszy.
Uszy, tak. Uszy są, żeby okulary założyć, prawda?
Są. A tutaj jeszcze są takie dziurki, żeby zakładać albo y, okulary, albo włosy.
Tak jest, dokładnie. <laughs> Wszystko powiedziałaś, Michasiu. No to co? Przystępujemy do losowania. Michalinka sama sobie wybiera swojego pana i ja też sobie wybiorę swojego pana. Żadna z nas nie będzie podglądać, bo tarczą można przekręcać, więc Michalinka nie wie, jakiego ja mam. Okej, ja so- nie podglądaj.
Nie podglądałam. Nie widziałam.
Dobra, a ja sobie jeszcze ustawię inaczej. To nie zaglądaj.
Ale ja nie widzę.
Dobrze, to siedź w swoim miejscu. Okej, ja mam już wybranego. Michasia, masz wybranego pana?
Tak.
Dobra, to będziemy teraz zadawać pytania. Zaczynamy?
Tak.
Zaczynamy. No to kto?
To ty.
Ja pierwsza. No dobrze. Czy twój pan jest łysy?
Nie.
Nie jest łysy. Okej, to nic nie odkładam, ponieważ ma włosy. No dobra. Okej, czy Michalinko, twój pan ma żółte włosy?
Nie.
Okej, czyli odkładam żółte włosy, a zakładam brązowe, ponieważ moje pierwsze pytanie było, czy jest łysy, więc wszystko wiemy, że ma brązowe włosy, a więc metodą eliminacji. Michasia, teraz ty.
Czy, czy twój pan ma brązowe włosy?
Nie. Michalinka, czy twój pan ma w ogóle okulary?
Tak.
Okej, no to czekam. Teraz ty.
Mama, czy twój pan ma takie okulary?
Tak. Czyli Michasia może założyć panu okulary. No świetnie.
No, no, no.
Czy, Michalinko, twój pan ma żółte włosy?
Nie.
Okej, czyli odkładam żółte włosy, a zakładam brązowe, ponieważ moje pierwsze pytanie było, czy jest łysy, więc wszystko wiemy, że ma brązowe włosy, a więc metodą eliminacji.
Czy...
Michalinka, czy twój pan ma brązowe okulary?
Tak.
Ale trafiłam. Okej. Dobra, czyli szare mogę już odłożyć. Teraz Michasia.
Mama, czy twój pan ma takie okulary?
Ale przecież pytałaś już o okulary.
A, no tak.
<laughs> To zadaj inne pytanie.
Mama, czy twój pan ma takie włosy?
A co to jest?
Prawda.
Dobrze, zgadłaś. Takie ma. Taką ma brodę, dokładnie. Okej, to teraz ja zadam pytanie Michalinko, czy twój pan ma w ogóle brodę?
Tak.
Czyli wąsy mogę odrzucić, bo ma na pewno brodę. Tylko jeszcze nie wiem jaką. Okej, to teraz Michasia.
Mama, czy twój pan ma żółte włosy? Włosy?
Włosy?
Tak.
Tak.
No to uwaga, ostatnie moje pytanie będzie. Michalinko, czy twój pan ma brązową brodę?
Tak.
No i Michasia teraz. Czy już odgadujesz, czy jeszcze ci zostało jakiś element?
Oddeduję.
Odgadujesz.
Czy to tam?
Tak! Zobaczcie, Michalinka odgadła mojego pana. Poczekaj, pokażemy. A ja się pytam, czy to ten?
Tak.
I ja również odgadłam Michalinki pana.
O, o, włosy spadły.
Także udało nam się razem wygrać, czyli jest remis, prawda?
Ura!
Prawda?
Tak.
Jest remis? Udało się nam. Zobaczcie, jak to nam fajnie, szybko, łatwo poszło.
Niu, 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 niu.
I słuchajcie, można w tą grę grać bez końca, bo chyba nam się ta gra nigdy nie znudzi. Także naprawdę jest bardzo fajna. A przede wszystkim, słuchajcie, nazywamy części ciała, yy, nazywamy to, co yy, mamy na głowie. Także świetna zabawa, która uczy rozpoznawania, kolory oczywiście, okulary, jaki mają kształt, bo tak jak Michalinka Wam powiedziała, że mogą być okrągłe albo,
Kwadratowe.
albo kwadratowe, więc słuchajcie, i kształty, i kolory, i y, nazewnictwo, i oczywiście czekanie na swoją koler, kolej. No i tak jak y, najważniejsze w grach, czyli wspólnie spędzony czas.
Kolej, kolej.
Także to jest bardzo ważne. A to, czy ktoś wygrał, czy nie, to już się tak bardzo nie liczy. Ważne, że robimy to razem i razem gramy, prawda?
Tak.
Zachęcamy Was, słuchajcie, do takich wspólnych gier z Waszymi dziećmi, z Waszymi pociechami, bo to jest naprawdę świetna zabawa. A każda gra ma wpływ edukacyjny. Także na dzisiaj to już wszystko. Żegnamy się z Wami i już zapraszamy na kolejny odcinek. Michalinko, podobało Ci się?
Tak.
Cześć!